Przewijanie stało się prostsze. Gdy dziecko nie pomaga, a taśma przykleja się nie tam, gdzie trzeba i rozrywa pieluszkę przy odklejaniu, myślisz, że kolejna się zmarnuje. Ale teraz wszystkie pieluszki Pampers mają wygodne rzepy czep-czep, które odpinają się i zapinają, odpinają i zapinają. Najlepsze dla twego wiercioszka nowe Pampersy z rzepami czep-czep. Pampers czep-czep. Radosne przewijanie.
Teraz nowość od Amino. Desery.
Dzisiaj wybrałam nową galaretkę truskawkową Amino. Galaretkę, w której odnajdziesz prawdziwie owocowy smak.
Amino. Dobrze smakuje, niewiele kosztuje.
W najnowszym numerze Naj. Jak mądrze kochać dziecko? Rady dla samotnych matek. Rzuć palenie. Skuteczne sposoby, jak zerwać z nałogiem. Dlaczego uwielbiamy telewizyjne seriale?
Naj, twoje najlepsze strony.
Dawno cię nie widziałem.
Siedziałem w pudle.
W pudle?
No wiesz, suchy Kitekat, nikogo nie było, wsadziłem głowę, zacząłem jeść i utknąłem.
Zapomniałeś, że to nowe opakowanie.
Jedynie Kitekat dzięki formule E zawiera odpowiednie proporcje wszystkich składników, których koty potrzebują na co dzień. Teraz w nowym opakowaniu i po promocyjnej cenie.
Za taką cenę całe życie mogę siedzieć w pudle.
Ja tam wolę jeść z miski.
Wiesz, że znałem kiedyś jedną miskę.
Kitekat. Kocia radość życia.
Samodzielność mojego dziecka to dla mnie powód do dumy. Tym bardziej jednak muszę dbać o czystość i unikać groźnych zarazków. Właśnie dlatego wybrałam Domestos. Tylko Domestos działa podwójnie. Jednocześnie usuwa brud i zabija wszelkie niebezpieczne zarazki, dając mi pewność, że moje dziecko jest naprawdę bezpieczne.
Mamo, już!
Domestos. Usuwa brud, zabija wszelkie zarazki.
Cztery. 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 No, cztery. Cztery.
Numerek. Nowa gra liczbowa. Zaufaj intuicji.
Jest, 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 jest!
Twój szczęśliwy numerek. W to mi graj.
Mleko Czeko, mleko Lada, mleka rzeka, ta kaskada, czary dary, bańki lej, blaski mlaski, Milky Way.
Milky Way to ogromna porcja mleka ubitego w lekkie, puszyste nadzienie oblane pyszną, mleczną czekoladą.
Milky Way, czary z mleka.
Mleczna droga prowadzi do krainy Lego. dziesięć wycieczek do Legolandu, sto zestawów Lego Adventurers, mnóstwo nagród czeka. Wyślij pięć dowolnych opakowań Milky Way. Szczegóły w ulotkach.
Amerykańskie filtry na kran InstaPure gwarantują czystą wodę. Usuwają do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent zanieczyszczeń. Lekkie, proste w montażu, nie zabierają miejsca w kuchni. Filtry InstaPure są najskuteczniejsze przy regularnej wymianie wkładów.
Tom Selleck, Steve Guttenberg i Ted Danson jako trzej wieczni podrywacze. Pewnego dnia znajdują pod drzwiami swojego mieszkania urocze niemowlę. Śliczna dziewczynka doprowadza do rozpaczy zatwardziałych kawalerów, bo z dnia na dzień muszą stać się niańkami. Jak sobie poradzą? Zobaczcie sami. Trzech mężczyzn i niemowlę. dwudziestego trzeciego kwietnia o dwudziestej pięć. Film będzie niedostępny drogą satelitarną. Prosimy o odbiór z nadajników naziemnych.
Wirtualny świat, dynamiczna akcja, znakomite efekty specjalne w serialu Zabójcze gry. Tylko w Polsacie w każdą niedzielę o siedemnastej czterdzieści pięć. Oprócz serialu nie możesz także przegapić naszego konkursu do wygrania pięć zestawów gier komputerowych. Zadzwoń zero siedemset siedemdziesiąt sześć osiemset dziewięćdziesiąt. Uwaga! Odpowiadasz tylko na jedno pytanie. Jak nazywa się ogólnoświatowa sieć komputerowa? Intermezzo, Interpol czy Internet? Jeden z pięciu zestawów gier komputerowych może być twój. Dzwoń już teraz. Losowanie trzydziestego kwietnia o dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć.
Harrison Ford na antenie Polsatu. czwartego maja o dwudziestej pierwszej oglądaj Polsat. Gwarantujemy dwie godziny niesamowitych emocji. Czas Patriotów z Harrisonem Fordem w roli głównej. Nie zapomnij. czwartego maja o dwudziestej pierwszej. A już teraz przygotuj się na nie mniejsze emocje. Wspomaganie kierownicy, A B S, poduszka powietrzna, centralny zamek. To tylko niektóre zalety naszej wspaniałej nagrody. zero siedemset siedemdziesiąt sześć osiemset. I tylko jedno pytanie. Jakiego typu samochodem jest nasza nagroda? Sedan, coupé czy też kombi? To szansa, którą powinieneś wykorzystać już teraz. Losowanie piątego maja o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt.
Hej, dziewczyny! Czy to nie śmieszne, że wciąż martwimy się o plamy, których nie ma? Ale dosyć tego. W podpaskach Libresse Invisible zastosowano nowy, niesamowity materiał Efficapt. Patrz. Zatrzymuje wilgoć wewnątrz tak skutecznie, jak nigdy dotąd, chroniąc przed przeciekaniem. I nie ma plam! Teraz mając Libresse Invisible masz Efficapt. Powiedz plamom i problemom nie.
Burczy ci w brzuchu? Pewnie jesteś głodny jak wilk. Z twoim spustem musisz padać z głodu.
Na ściskanie w dołku tylko jedna rada. Snickers. Orzeszki. Karmel. Mleczna czekolada. Wykiwają twój głód. Głodny? Na co czekasz?
Kiedy twój żołądek wydziela za dużo kwasów żołądkowych, masz zgagę, nadkwaśność i wzdęcia. Teraz w trudnych chwilach pomoże ci Tums z węglanami wapnia i magnezu. Szybko przyniesie ci ulgę przy zgadze, nadkwaśności i wzdęciach, a twój organizm zyska potrzebny dla zdrowia wapń. Tums. Na kwaśną minę. Fanta. Ten smak was rozbawi.
Ekstra bluzka.
Dzięki, mam dziś randkę.
O, to lepiej sprawdź ją z bliska.
Oj, nie zszedł tłusty sos z imienin Piotra.
Problem? Musiały być huczne.
O rany, tak chciałam ją założyć.
A dlaczego się nie doprała?
Bo bluzka jest kolorowa.
Co z tego?
Nie mogę jej gotować. To jedyny sposób, żeby wywabić taką plamę.
Przecież jest nowy Ariel.
Nowy Ariel?
Usuwa tłuste plamy już w trzydziestu stopniach.
To muszę zobaczyć.
Z mocą gotowania, bez gotowania. Oto nowy Ariel. Działa już w trzydziestu stopniach i usuwa najtrudniejsze tłuste plamy, których inne proszki nie spiorą. No i jak?
Wygląda super, ale lepiej sprawdzę. Nie ma śladu po plamie.
I jaki efekt?
Całe pranie jeszcze nigdy nie było tak czyste. Jak wyglądam?
Doskonale. Ariel pierze to, czego inny nie dopiera.